Witam wszystkich. Dziś zajmiemy się tym oto zaworem. Jest on sterowany przez zaworek 2x5, czyli dwie pozycje i 5 dróg przepływu powietrza. Jest on wysterowany przez cewkę i tak się oto prezentuje. Te dwie śruby jest to mechaniczne ograniczenie skoku tego siłownika. Jego tabliczka znamionowa. Na początku bierzemy sobie ten zawór i jest on uszkodzony. Dla filmiku rozbiorę go i pokażę, co ma w środku. I przedstawię też zasadę działania. Jest między zaworem tym kulowym, a tym zaworem naszym, co teraz trzymam w ręku. Jak możecie zauważyć, kolor wyblakł, co świadczy o tym, że zawór przepracował już swoje. Fabrycznie przód wyglądał podobnie kolorem jak tył naszego zaworu. Warto dodać, że ten zawór jest zaworem z indeksem X, cewka zaworu. Odkręcamy przyłącze powietrza. To jest uszczelka dokładnie tego elementu. I tutaj posiada dwie uszczelki. Odkręcamy tłumik z regulacją i tłumik stożkowy. Zobaczcie, jak wygląda ten tłumik. Jak widzicie, zaworem sterować możemy ręcznie poprzez przekręcenie pokrętła. Pokrywa tylnia w zaworku.
Tutaj był mały tłoczek. O, właśnie ten. I co tutaj mamy? Zobaczcie. Są to takie koszyczki z uszczelkami. Zaraz zobaczycie. Wszystko wyjmiemy z środka. Cała zawartość leży teraz na stole. Tak, te koszyczki są połączone ze sobą i są wprowadzone do cylindra. Zobaczcie, co się dzieje, gdy przekręcam pokrętło. Ten mechanizm idzie do góry. Jeszcze raz tylko zdjąłem ten element. Bliżej. Tak jak już mówiłem, ten tłoczek wchodzi do tego środka i on wykonuje ruchy góra-dół. Zajmijmy się teraz tym zaworem kulowym. Zobaczcie, tu ma taki element, który pokazuje, czy zawór jest otwarty, czy zamknięty. W środku tej obudowy, zobaczcie, co ma. W środku ma certyfikat, dwie krańcówki, mechanizm, który załącza te krańcówki oraz specjalny łącznik EX.
Ten czerwony element czasem się przestawia samoistnie i aby go wyregulować, należy odkręcić tą śrubę imbusową i dokręcić, aby ta krańcówka rzeczywiście zamykał. Odkręcamy nasz zaworek i dopuszczamy powietrze do tego zaworu głównego. I zobaczcie, jak działa ten mechanizm. I się zamyka i otwiera. Gdy zawór przewodzi, zamyka krańcówkę górną, a gdy się zamyka, zamyka dolną. To są zaślepki, jakie daje nam producent, aby zabezpieczyć te wejście przelotowe. I zobaczcie, jak ta kula chodzi w tym zaworze. Pyk i pyk. Teraz zawór przewodzi, zobaczcie. Jest przejście między tylko pierwszym i trzecim stykiem. Teraz zawór nie przewodzi i jest przejście między pierwszym i drugim. A tutaj macie jeszcze raz, jak te styki się zamykają i otwierają. W sytuacji awaryjnej, gdy ten mechanizm czerwony nie popycha żadnej z krańcówek, wtedy nic nie będzie pikać, czyli nie będzie żadnego przejścia. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wyjaśniłem wszystko. Dzięki za oglądanie, cześć, trzymajcie się.